Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jak widzicie, dzisiaj nie gotuję, a więc będzie troszeczkę bla bla. Na temat świąt, na temat mojej robionej diety, można powiedzieć, tym moim filmikiem chciałabym zakończyć ten czas, można powiedzieć, przedświąteczny, czas postu i z okazji nadchodzących świąt chciałam Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia od babci Bożenki, można powiedzieć, która gotuje na kanale dla Was, albo po prostu pokazuje Wam mniej więcej, jak przygotować dane danie. Oczywiście ten filmik pokażę również na moim drugim, bardzo fajnym kanale. Myślę, że przydatnym kanale dla niektórych, na którym pokazuję Wam robótki ręczne różnego rodzaju, czyli na drutach, troszeczkę na szydełku, jak umyć coś, jak wyczyścić coś, w ogóle bardzo, bardzo dużo przydatnych rzeczy, można powiedzieć. Dlatego nieraz Wam pokażę z tego kanału na ten coś, albo z tego kanału pokazuję Wam coś na ten kanał. Na przykład tak jak teraz stoimy króciutko już przed świętami, proponuję Wam, żebyście taki stół wielkanocny sobie zrobili już przynajmniej ze 3 dni wcześniej, jeżeli możecie. Jeżeli na przykład nie możecie, bo jecie na takim stole, no to wiadomo, że to już nie idzie, ale możecie sobie już na przykład przygotować obrus, wyprasować. Na przykład serwetki sobie kupić. W tym roku mam takie, a więc wiecie, że mam wnuki, a więc stół jest zawsze u mnie kolorowy. W tym roku jeszcze Wam nie pokażę tego stołu, ale pokazałam Wam z ubiegłego roku już stół sprzed 2 lat, pokazałam Wam już stół, moje jedzenie, jakie jest na moim stole wielkanocnym. Pod tym moim filmikiem chciałabym Wam również podać te dania. Oczywiście jak umalować pisanki. Dlatego robię już parę dni wcześniej ten filmik, żebyście mogli sobie jeszcze sami kupić jakieś farbki do malowania. Wosk to jest świeczka, grzejecie tylko ten wosk, malujecie i w tych filmikach Wam tam wszystko pokazuję. Zapraszam Was również na dania wielkanocne, na ciasta wielkanocne, na babki, na baranki czy zajączki, zależy jaką macie formę. Mam również zrobione wtedy z takiej jednej porcji możecie sobie upiec ze 3 zające czy zajączki albo na przykład baranki wielkanocne. Jeżeli sami nie zjecie, możecie takiego baranka sobie czy takie ciasto zapakować ładnie i komuś sprezentować, a więc nie ma problemu. Na moim kanale prawie jest już wszystko.
Od żurku, jak parzyć kiełbasę, żeby nie była za sucha, żeby jak udekorować stół, jak na przykład talerz z wędlinami sobie możecie ładnie udekorować, te wędliny, jak sobie na przykład takie róże fajne zrobić, jak zrobić różnego rodzaju sałatki, na szybko mam również sałatki takie na przykład z ananasem, z makaronem, naprawdę mam sałatki kartoflane, mam jak zrobić majonez nawet, a więc naprawdę jak upiec kaczkę, jak upiec uda z kaczki, a więc w tym roku jest mało tej kaczki, no przynajmniej tutaj, gdzie ja mieszkam, nie wiem jak jest w Polsce, ale zapraszam Was na te udka moje, są rewelacyjne. Godzina, godzina 15 minut po obsmażeniu dusicie na patelni albo nawet w garnku takim do duszenia, czy brytwance. Naprawdę będzie coś pysznego. Oczywiście te moje wszystkie dania, które Wam proponuję, prawie wszystkie, można sobie już wcześniej przygotować. Czyli jeżeli święta przypadają na niedzielę, Wielkanoc akurat zawsze na niedzielę, możemy sobie już to mięso przygotować w czwartek, w piątek, tymi przyprawami, z czosnkiem, z cebulą, a pieczemy dopiero sobie wieczorem, w sobotę, a nawet możemy sobie w święta. A więc 2-3 dni takie mięso przyprawione może sobie postać w lodówce. I chciałabym właśnie, żebyście na to zwrócili uwagę, ponieważ taka pani domu, która musi wszystko zrobić sama, naprawdę to jest bardzo, bardzo dużo pracy. I żebyście w święta nie byli tacy zmęczeni, wycieńczeni, to Wam to proponuję. Ponieważ ja również tak robię. I na święta ja sobie szukam takie dania, żeby mnie nie kosztowały dużo czasu. I takie dania to są właśnie polędwiczki, takim daniem to są różnego rodzaju pieczenie, takim daniem to są na przykład, może być gulasz, takim daniem może być również jakieś mięso w sosie, wołowina w sosie, wieprzowina w sosie, albo te rolady zawijane mam również, czy pieczenie, pasztety można sobie zrobić różne, a więc macie już na moim kanale. I co bym jeszcze Wam proponowała, to skorzystajcie z moich playlist, czyli nie wchodzicie na wideo, tylko na playlisty i tam na tych playlistach są te wszystkie jakby dania posortowane. Czyli wchodzicie na zupy, znajdziecie na przykład żurek jak zrobić.
Wchodzicie na przykład na dania mięsne, będą praktycznie wszystkie dania mięsne. Wchodzicie na dania mączne, to możecie sobie znaleźć pierożki, inne rzeczy, ale również ciasta. Wchodzicie na ciasta, na torty, a więc naprawdę mam tyle fajnych ciast, które poleżą Wam 2-3 dni. Mam również karpatki, torciki takie z bitą śmietaną. To jest najszybsze, najtańsze i może najmniej cukru w takim naprawdę cieście. A więc zapraszam, wypróbujcie sobie, na pewno coś z tego fajnego wyjdzie. Jeżeli będzie jakiś problem mały czy coś, spróbujcie napisać, będę miała czas, to Wam wejdę, odpowiem czy podpowiem. Bardzo chętnie. A więc bigos możemy sobie zrobić już na pewno ze 3 dni wcześniej, czy jakieś gołąbki możemy sobie zrobić wcześniej. Tyle, że jak robimy na przykład sos już śmietankowy, to zróbcie na przykład ten sos sobie w ostatni dzień. Uduście je i sos zróbcie sobie w ostatni dzień ze śmietaną, czy z pomidorami, jak najbardziej, czy w sobotę, żeby Wam nie skisło. Posłyszałam, że już u niektórych ludzi kisły, na przykład na Boże Narodzenie kisły im gołąbki, bo jeżeli ktoś przytrzymał w domu 2 dni, na kuchni czy na kuchence, to możliwe, że mogły skisnąć. Może się zdarzyć, jeżeli będzie Wam na przykład za ciepło. A więc zróbcie każdemu miejsce, jak wiecie na przykład ile ludzi. Przygotujcie sobie talerze, szklanki, sztućce, postawcie gdzieś jakiś kącik, przykryjcie. Jeżeli nie możecie tak na przykład jak ja sobie parę dni wcześniej przygotować, to jest dla mnie bardzo ważne. W ostatni dzień możemy sobie kupić jakieś fajne kwiatki, bazie, powkładać do wazonu czy coś, żeby to było świątecznie, żeby to było widać, że są święta wielkanocne. Kiedyś robiłam obrus tylko i wyłącznie biały kolor, teraz daję kremowy, nieraz dam inny kolor, po to, żeby właśnie jak przyjdą dzieci czy wnuki, żeby się cieszyły, żeby to było ciekawiej. Wtedy daję dużo jajek po środku, czy moich malowanych, czy kupne, czy czekoladki, czy coś, żeby też było coś nie tylko dla oka, ale również dla dzieci, bo one się cieszą najbardziej serdecznie, tak można powiedzieć, od serca bardzo. Ale nie tylko dzieci, rodzina również się cieszy, jak jest zaproszona. Co chciałam jeszcze powiedzieć, że dietkę jak najbardziej robiłam i dalej robię do samych świąt, a na święta sobie pozwalam. Po świętach oczywiście idzie dalej i Wam powiem, że już wieczorami już się tak nie chce jeść. Myślę, że jak będę robiła dalej do lata, to znaczy będę ograniczała dojadanie wieczorem, ale już nie będzie tak jak teraz ściśle, ale Wam powiem, że 4 kg mi zeszło i bardzo się cieszę. Jak zaczynałam, miałam 74, tam z haczyczkiem, A teraz mam 70 z haczyczkiem, a więc 4 kilo to już jest coś, ale Wam powiem, że również spadł mi trochę ten mój brzuch stojący czy sterczący. Ja wiem, niektórych to w ogóle nie interesuje, ale że ja jestem osobą, która gotuje dla Was, to chciałabym też nieraz ładnie wyglądać. Mimo swojego wieku człowiek chce ładnie, zadbanie wyglądać. Ja nie wiem, jak Wy wyglądacie i mnie to nie interesuje, czy Wy macie brzuch, czy nie. Mi chodzi o to, jeżeli ktoś z Was ma jakiś mały problem, czy chciałby coś zmienić, to może ze mną, dlatego proponowałam Wam tą moją dietę. Praktycznie robię zawsze po świętach Bożego Narodzenia, a kończy się na Wielkanocy, ponieważ po prostu człowiek sobie pozwala, a później do lata po troszkę, po troszkę, po troszkę i jest wszystko dobrze. Jak mówiłam, w pierwszych tygodniach zawsze się najwięcej traci, bo jeszcze wszystko tam jest w środku, to zanim się oczyści, 3-4 tygodnie najwięcej się traci, a później jak schudniecie pół kilograma w miesiącu, maksymalnie kilogram, to już jest super. Naprawdę więcej nie trzeba, nawet nie wolno. A więc później robimy ostrożnie. I latem oczywiście już inaczej się odżywiamy. Już nie potrzebujemy tej energii, tak dużo tego ciepła i możemy jeść wtedy więcej warzyw, poruszamy się więcej, bo jest ładna pogoda i wtedy jemy mniej i już tak nam się tutaj nie odkłada. Troszeczkę brzuch mi jakby zszedł. Pewnie, że nie ma tak, jakbym chciała jeszcze, ale to jest dopiero parę tygodni i do lata mam nadzieję, że troszeczkę mi ten brzuch spadnie. I już teraz jak będę stała, gotowała dla Was, nie będzie tak sterczał. To robię dla siebie. Dlatego każdy robi dla siebie, jeżeli chce. To nie jest żaden mus. Tu nikt nic nikogo nie zmusza na moim kanale. Ale chciałam pokazać, że to funkcjonuje. I jeżeli ja Wam to proponuję, to Was nie oszukuję. Tak z moimi wszystkimi filmami. Ja robię wszystko live. Robię sama. Wszystko przygotowuję. I coś jeszcze chciałam powiedzieć o tych pierwszych filmikach dla nowych moich widzów na kanale, że te moje pierwsze filmiki nie są takie, jak ja bym chciała, żeby były. Teraz z perspektywy czasu tych 2 lat widzę te błędy po prostu. Najchętniej bym wzięła takie filmy i wycięła, przerobiła na nowo, ale trudno. One już są i one już tam zostaną. Ja niektóre filmiki po prostu nieraz jakby Poprawiam, że zmieniam troszeczkę receptę, ponieważ można robić niektóre dania w różnych opcjach, a więc zmieniam w ten sposób, że daję inny sosik albo czegoś dołożę, żeby to danie było inne, a podobne do tego poprzedniego. Tam oczywiście nie było tej polskiej testatury, teraz już mam i Wam powiem, że dalej jeszcze jak przerabiam ten film, to tak robię, że piszę, piszę po niemiecku, po polsku, po polsku, po niemiecku, przestawiam kropkę, trzeba cały czas. A jak piszę po polsku, muszę zmienić na niemiecki, to muszę zmieniać na niemiecki. Ja piszę po polsku. Oczywiście jak chcę wejść na coś innego, muszę zmienić na niemiecki. Także cały czas jest to pracowanie. Jakby cały czas muszę myśleć, cały czas muszę tam coś zmieniać. Mój kanał to nie jest nic perfekt, ale jedzonko smakuje. Dlatego to jest najważniejsze. Czy ja tam błędy robię, jak z tym porem, czy z tą porą, to Wam powiem, to nie jest tak istotne, naprawdę. To jest ważne, że dacie tego pora. A więc ja wychodzę z założenia, że to jest porę, to jest rodzaj żeński, chyba jest żeński, dlatego tak mówię. A więc, że mówię w dwóch językach na co dzień, zdarzy mi się, że oczywiście, że robię błędy nieraz i ja zrobię te błędy, jak nagrywam, ale już po tym ja nie mogę tego wyciąć nieraz. Dlatego zostawię, a wy musicie po prostu wziąć to tak, jak jest i po prostu troszeczkę mnie zrozumieć, że jestem prawie 40 lat za granicą, ale mówię po polsku cały czas na bieżąco i najważniejsze jest to, że chcę Wam przekazać tą wiedzę gotowania, bo troszeczkę jej jest. Nie jestem żadną kucharką, nie jestem naprawdę ani perfekt nic, ale troszeczkę gotować umiem. To Wam chcę pokazać, że smakuje. Naprawdę bardzo, bardzo smakują niektóre dania, są pyszne, ponieważ tu chodzi również nie tylko o to doprawienie, ale chodzi o czas. I ja Wam te czasy mówię i to jest bardzo ważne. Dla mnie recepta, gdzie nie ma czasu, jak długo gotować, piec, to jest jakby wybrakowana recepta, można powiedzieć. Każdy przepis powinien mieć tą temperaturę podaną i czas. Dlatego ja Wam nieraz mówię, mam skalę na 9, zmniejszcie na 3, albo o połowę, albo zmniejszcie o 2/3, albo o 1/3. Bo nie wiem, jaki macie na przykład piekarnik, czy macie na przykład na gaz. Jeżeli macie na gaz, no to wiadomo, że ciężko. Dlatego Wam podpowiadam. Jest troszeczkę gadania na moim kanale, ale ja chcę, żeście to dane danie, które Wam proponuję, zrobili tak podobnie jak u mnie.
Dlatego teraz dziękuję Wam bardzo za uwagę, dziękuję, że jesteście ze mną, dziękuję, że mnie oglądacie, że jesteście mi wierni, zwłaszcza ci wszyscy, co mnie oglądają od początku. Bardzo Wam dziękuję i naprawdę dziękuję serdecznie. Dziękuję, że jesteście ze mną, że mnie oglądacie. Zapraszam nadal. Mam nadzieję, że od czasu do czasu jeszcze coś Wam fajnego wstawię. Staram się, mimo że mam coraz mniej tego czasu, bo jeszcze rodzina jest, a więc jeszcze sprzątanie w domu, gotowanie w domu na co dzień. Jeszcze pracuję, mam rodzinę, mam wnuki, a więc tego czasu mam mało, ale staram się Wam od czasu do czasu coś wrzucić na kanał, żeby Wam się nie nudziło. Dlatego teraz żegnam się z Wami, życzę zdrowych, wesołych świąt. Jak ten stół będzie wyglądał świąteczny, pokażę Wam na zdjęciu, możliwe, że w przyszłym roku, albo na święta, albo już po świętach. Teraz już nie, ale Wam podpowiedziałam, co jest bardzo ważne, żebyście sobie przygotowali, żebyście mieli jak najmniej tego stresu, żebyście zrobili sobie tą listę, że kupić wszystkie produkty. Na przykład wypiszcie sobie tak jak ja, jakie dania robię i do każdego dania, jakie potrzebuję produkty. Czy mam w domu, czy muszę dokupić. Zapraszam na mój kanał bardzo, bardzo serdecznie. Do widzenia i zdrowych, wesołych świąt życzę Wam. Dla moich obu kanałów oczywiście, nie? I oczywiście Wam proponuję te kanały. A więc Babcia Bożenka Gotuje, proponuję kanał Babcia Bożenka Robótki Ręczne. I odwrotnie. Babcia Bożenka Robótki Ręczne proponuje kanał Babcia Bożenka Gotuje. Oczywiście mam jeszcze jeden kanał. Chyba Wam wspomniałam, że mam jeszcze jeden kanał Babcia Bożenka Bajki i tam recytuję, czytam bajki dla dzieci. Bo myślałam sobie, że to też może być coś przydatnego, nie? A więc jeżeli ktoś by się nudził albo miał mnie za mało mojego bla bla, zapraszam bardzo serdecznie na bajki. Dziękuję, do widzenia, zdrowych i wesołych świąt życzę.